Dla mnie to jest abstrakcją, po prostu żądać tyle podwyżki, aż tyle. Bo tak naprawdę ja może w ciągu pięciu lat miałam złotówkę podwyżki i się z tego bardzo cieszyłam, no ale no co my możemy? To będzie kosztem naszych dzieci tylko, które niczemu nie są winne tak naprawdę.
My dopiero w siódmej klasie jesteśmy, ale jak ósmoklasiści, no to trochę te testy mogą mi się przesunąć i też na pewno się stresują i w ogóle.
Rozumiem tych nauczycieli, którzy strajkują, bo to nie jest sprawiedliwe, że dostają tysiąc pięćset złotych aby na, na pensję, tak? Także moim zdaniem ten strajk jest słuszny, a no ktoś zawsze będzie posko- poszkodowany przy strajku, to jest wiadome.
Jeżeli nie dają nic rozmowy, taka forma jest jak najbardziej wskazana. Ja nie jestem rodzicem, jestem babcią, ale byłem pedagogiem i jak najbardziej jestem za. Podpisuję się tak samo pod tym protestem jak wszyscy inni.